Otchłań to potężna dziura w ziemi wypełniona tajemniczymi stworzeniami i reliktami z dawnych czasów. Jak powstała i co znajduje się na dnie potężnej czeluści? Dwie wcześniejsze kinówki były retrospekcjami wydarzeń z serii telewizyjnej. Tymczasem trzeci film jest pełnoprawną kontynuacją serialu. Produkcja rozpoczyna się w momencie, gdy Rico i Rek wznawiają swoją wyprawę na dno potężnej pieczary, a do ich drużyny dołącza Nanachi, wypaczona, mieszkająca dotychczas w czeluści. Tym razem jednak wyprawa nie będzie niebezpieczna ze względu na wszechobecne monstra czy klątwę otchłani, a przez konieczność stanięcia oko w oko z najbardziej zwyrodniałym potworem. Potworem, jaki jest inny czeluśnik, suweren brzasku, Bondrewd. Made in Abyss zdobyło swoją popularność dzięki realistycznemu podejściu do przygody. Próżno to było szukać wesołej gromadki dzieciaków, które udają się na ekspedycję z pieśnią na ustach. Choroby, zranienia, okaleczenia i wszechobecne niebezpieczeństwo. Tym właśnie charakteryzowały się przygody Rico, a film przedstawia nam zagrożenie, którego do tej pory nie doświadczyliśmy. Bohaterowie znaleźli się jak do tej pory w najniebezpieczniejszym miejscu w całej czeluści – w warowni Bondrewda. Pomimo że nie zagraża im miejscowa fauna i flora, uczucie zagrożenia i osaczenia jest przytłaczające. Świadomość, że logiczny, myślący wróg może być tuż za naszymi plecami, działa na wyobraźnię. Sam suweren brzasku wypadł niesamowicie diabolicznie. To potwór, który wyzbył się swojego człowieczeństwa, utracił resztki empatii. Konfrontacja z nim budzi niezliczone emocje, obrzydzenie, trwogę czy nawet nienawiść. Dostaliśmy dobrego antagonistę. Z wad muszę wymienić to, że film jest znacznie wierniej zrealizowany względem oryginału niż seria TV. Teraz pewnie powiecie, dlaczego mówi, że to wada, to raczej zaleta. No właśnie nie. W produkcji pojawia się kilka scen, które nie mają żadnego wpływu na fabułę, a które pozostawiły w moich ustach potężny niesmak. Kinema Citrus mogło nam tego oszczędzić. Jest to jednak tylko łyżka dziegciu w beczce miodu. Kontynuacja przygód małej czeluśniczki wyszła bardzo dobrze i polecam ją wszystkim fanom Made in Abyss. A jeśli potraktujemy ten film jako 14., 100-minutowy odcinek serialu telewizyjnego, to będę mógł użyć następujących słów. Serdecznie polecam. Dzięki za wysłuchanie mojej opinii. Jeśli się z nią nie zgadzacie, dajcie znać w komentarzach. Piszcie również, jeżeli chcecie, abym zrecenzował inne anime. Tymczasem, jeśli się podobało, proszę o suba i o łapkę w górę. Do następnego razu.